Siemanko, z tej strony Młynek, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale, przed wami Roadcraft. W dzisiejszym odcinku zaczynam od kontynuacji misji z poprzedniego, oczywiście możecie to sobie obejrzeć, będziecie bardziej na bieżąco. Skończyliśmy na wysypaniu i wyrównaniu piachu w miejscu, gdzie nie było drogi, przejazd był praktycznie niemożliwy, więc bierzemy się do roboty dalej. No i teraz chyba musimy po prostu puścić ten konwój, bo tutaj nie będziemy raczej robili na razie asfaltu, jeszcze zjedziemy oczywiście z drogi Woronem. No i bierzemy się za infrastrukturę, więc lecimy w cele, dodaj dodatkowe wsparcie, proszę bardzo. No i musimy, moi drodzy, zabrać to do punktu tranzytowego. Zobaczymy, czy jeszcze gdzieś nie ma przypadkiem takiego kolejnego bagna. E, czy my nie chcemy od razu poprawić tej drogi? Wiecie co, skoro mamy tu obydwie maszyny, to po co się mają męczyć, jak po prostu to sobie wysypiemy? To się powinno spokojnie zmieścić w dwóch skrzyniach, tak mi się wydaje, i tak by raczej sami tędy nie pojechali. Dobra, czy ta druga będzie potrzebna, nie jestem pewny, ale dla pewności sobie uzupełnimy. Wjedź w zasięg aktywnej kopalni, ollo boga. Okej, fajnie niby, że nie możemy tego pakować gdziekolwiek, ale fakt, że to się pakuje z nieba, jest troszeczkę słabe. Dobra, mamy to rozsypane, podoba mi się to. Nie, czyli to jest chyba bardziej w taki sposób, że po prostu musimy napełniać wywrotkę w tym danym punkcie. Bo zobaczymy, czy to się mieści w tym obszarze yy, piaskownicy, warstwy mapy. Nie, to się nie mieści, a mimo wszystko możemy tutaj wysypać, więc chyba po prostu w tym obszarze możemy tylko napełniać wywrotkę. I teraz na spokojnie, tutaj oczywiście i tak się zrobi delikatna górka, ale to nie przeszkadza. Oni sobie pod to bez problemu podjadą. Tutaj raczej rozsypiemy to na dwa razy. Troszeczkę się cofniemy. Lepiej, żeby to bardziej porozrzucało na boki, a żeby nie było tutaj takiej wielkiej górki. I tu chyba wyjdzie taki chwilowy dołek. Ale nie, dobra, wyszło to w miarę spoko. No i teraz punkciki, więc lecimy po kolei. Zacznij planowanie. No oczywiście trasa musi wyjechać tędy, pod suwnicą, potem tutaj. Damy im tutaj zrobić kółko, bo wiemy, że oni, słuchajcie, bardzo lubią tutaj, wiecie, mieć problemy, więc zrobię tak, żeby już daleko byli ustawieni. Tutaj prosta droga, więc nie ma sensu robić punktów. Dobra, i tutaj na piasku damy tych punktów więcej, żeby na pewno nam nie zboczyli z tej drogi, bo jest troszeczkę węższa. Drugi raz to samo, dajemy sobie dokładnie po śladach. No i już do samego końca powinni sobie poradzić. Możemy sobie pojazdy wysłać, my musimy oczywiście poczekać, aż to dojedzie, bo no chwilowo nic innego nie zrobimy, bo więcej misji nie ma. Dlatego cóż, pozostaje nam to tylko obserwować. Ja wam to oczywiście pominę, żebyście się nie musieli męczyć. Pokażę wam ewentualnie tylko te ciekawsze fragmenty. No i pytanie, czy on tutaj nawróci? Proszę bardzo, dlatego słuchajcie, to był zbyt ostry kąt.
Bo ta maszyna wcale nie jest taka mała, ale nawraca idealnie. Dobrze to zrobiłem, jestem z siebie dumny. No i uwaga, bo czas na piasek, czy oni tutaj trafią? Mają punkciki idealnie na środku, więc nie powinno być problemu. Tutaj jadą naprawdę fajnie, to mi się podoba. Nie zbaczają w ogóle z kursu, ale to co jest dziwne, to na tym piasku w ogóle nie widać odcisków opon. Tutaj widać, tam nie widać, dziwna sytuacja. No i docieramy do celu naprawdę szybko, naprawdę sprawnie. Mamy nagrodę tysiąc osiemset i pięćset expa. Oni oczywiście muszą tam sobie cały czas jeździć, bo tutaj wiecie, no kilka tras jeszcze trzeba pokonać. Potrzebujemy bazy jakiejś tam, a to oznacza, że potrzebujemy budować mosty, okej, ciekawe. Kiedyś musi być ten pierwszy raz. Potrzebujesz stałego źródła płyt betonowych. Mam coś w sam raz, możesz wysłać konwój z płytami betonowymi z magazynu do bazy na przystani. Okej, nie musimy tego robić, ale możemy. To słuchajcie, będzie potrzebne, skoro ona mówi, że to będzie potrzebne, no to możemy być pewni, że tak będzie, prawda? Musimy to dać z magazynu do bazy na przystani. Zobaczymy, gdzie my ją mamy. To jest tutaj. Dobra, zaplanujmy to sobie, niech oni to sobie spokojnie wożą. Nie ma tu dosłownie nic ciekawego, więc po prostu wam pokażę tę trasę, jak będzie gotowa. Wiecie co, przypomniał mi się ten przejazd, gdzie mieliśmy również my problem. W sensie byłby problem, gdybyśmy pojechali dołem, tylko że my sobie pojechaliśmy górą. Pytanie, czy oni też są na tyle inteligentni? No, sprawdzimy to. Damy im na razie tutaj naokoło, ale czuję, że będzie potrzebna poprawka. Tutaj mamy takie drugie miejsce, ale tędy raczej sobie jakoś poradzą. No nie mają wyboru. Fajnie im by było tutaj zrobić mosty, ale no nie zawsze jest taka możliwość, prawda? Niestety, ale trasy tutaj biegną przez siebie. Mam nadzieję, że nie będzie jakichś tam konfliktów. Możemy sobie te pojazdy wysłać, zobaczymy, gdzie oni się zablokują. Stawiam, że pewnie od razu na tych przeszkodach, ale zobaczymy sobie, czy nie sięga tam ten teren z piachem, bo gdybyśmy mogli tam sobie po prostu, wiecie, wysypać piach, to byłoby to naprawdę bardzo przyjemne. No nie możemy, a wozić piach stąd aż tutaj to jest naprawdę multum roboty, więc lepszy będzie po prostu most. Zobaczmy sobie, co z tymi mostami są zablokowane. Musimy iść za fabułą, szkoda. No więc co ja wam powiem, zobaczymy się za chwilę. A w ogóle mamy tutaj misję dotrzeć do lokalizacji? Wiecie co? To musimy to w takim razie zrobić. Mamy tam naprawdę bardzo daleko. No więc uwaga, aha, tutaj są betonowe płyty pewnie na ten czas, żebyśmy mogli sobie zbudować most. Tutaj w ogóle most przez rzekę, bo my chcemy się dostać na drugą stronę, tak? O, proszę bardzo, w taki sposób. E, mamy szeroki most betonowy, maksymalny kąt piętnaście, maksymalna liczba sekcji dwadzieścia. No dobra, próbujemy, tylko czekajcie. A, nie tak. E, dobra, bo my chcemy dać to w miarę na środku, prawda? Żeby to miało jakieś tak ręce i nogi. No nie tak. Kurde, ciężko jest to złapać na środku. A może jak sobie damy teraz wyrównanie, a to nic nie daje. Może to, słuchajcie, będzie O, a nie zero. Przez to, że on jest od razu ustawiony bokiem, ja nie mam jak sobie tego wyrównać, to ciężko jest złapać takie idealne miejsce. No i teraz, moi drodzy, co prawda tam troszeczkę jest luki z tamtej strony, ale to nie będzie przeszkadzało, tutaj się schodzi idealnie. Dajemy to sobie tutaj, proszę bardzo. I okej, teraz tak naprawdę musimy tylko dowieść tam te całe płyty. Gdzie utknąłeś? Damy sobie wyślij, zobaczymy, co zawiodło.
Okej, rozumiem. Przeniosłem te punkciki troszeczkę dalej, teraz powinni to po prostu ominąć. No i poczekamy sobie na kolejne problemy, bo one powinny być dopiero tutaj. Aha, bo on te punkty to w ogóle ma na starcie, to jest tutaj, a ja w ogóle te punkty to tutaj ruszam, więc to jest akurat moja wina. Widzę, że tu większy problem to jest ze mną. A tutaj możliwe, że nawet nie musieliśmy tego tak dawać do góry, tylko to może być po prostu tak. No i uwaga, teraz podjedzie sobie pod górkę, pod tym skosem nie powinien się przewrócić. Boże, co za łamaga. Dlaczego on tu zjechał, skoro mu nie kazałem? Usuwamy sobie te dwa punkty, dajemy go jeszcze wyżej i dopiero tutaj sobie zjedź. Mogłem trochę przesadzić, jak wjedzie teraz w te skały po lewej, to będę załamany. Nie, daję sobie z tym rady, jest super, brawo. Miał tu jechać pod górę, z tego co pamiętam. Kolejna skała, nie, no przecież żeby oni to ominęli, to to jest tyle roboty. Ale dobra, dał sobie z tym radę, moi drodzy, jest okej, jest okej. I teraz sobie utonie, z tego co pamiętam. No, chyba utonął. Usuwamy sobie na pewno ten punkt i tutaj, moi drodzy, będzie wymagane to, żeby oni zrobili to tak. Z tego co mi się wydaje, to oni są w stanie zniszczyć drzewo. Na pewno tutaj on musi w ogóle ominąć tę skałę, bo to co on tutaj robi, to jest padaka, więc damy go do góry. Tutaj ostro w dół. Teraz tutaj, tutaj i pasuje, żeby on nam wjechał o tu. Coś takiego, zobaczymy, czy to jest realne. No pokaż, co potrafisz, ominiesz te skały i tak w to wjedziesz. Nie ominął, ominął, słuchajcie, jest postęp, drzewo, super. Musisz wciągnąć do góry, bardzo się cieszę. I chyba za szybko dałem mu powrót, bo on wtedy wjedzie w to bagno. Może się zmieści pomiędzy. Nie, no idealnie, idealnie. Ewentualnie potem jak będą tu stawali, to po prostu damy mu objazd do końca tym terenem zielonym. Jeszcze tam chyba było takie jedno problematyczne miejsce? Nie. Nie, to nam się chyba, słuchajcie, udało, jestem w szoku. Dobra, jak będą problemy, to nam to zgłoszą, prawda? My na pewno wracamy do garażu, bo będziemy potrzebowali żurawia. No ale zanim to pójdziemy sobie do sklepu. Co my tutaj, moi drodzy, mamy? Osiągnij trzeci poziom. Mamy, moi drodzy, Taigę sześćdziesiąt cztery pięćdziesiąt pięć B. Czym ona się różni od tamtej, którą woziliśmy piasek? Tak naprawdę dosłownie niczym, poza tym, że mamy ją w kolorze firmowym. Ale czy jest sens kupować? Chyba nie. Zobaczymy, czy nie ma czegoś po prostu ciekawszego. Wtedy nie ma sensu wydawać pieniędzy. Jak nie będzie, to ewentualnie wrócimy. Widzimy, że mamy drugi poziom. Mamy również Worona, jest również spycharka, to są maszyny, które znamy. Mamy, moi drodzy, ciężką wywrotkę szynową. Tam jest jakiś problem, ale zaraz to ogarniemy. No i tutaj możemy wozić dwadzieścia ton piasku. To mi się podoba. To jest coś, czego nasza firma potrzebuje. To jest to D L C, które mam kupione, jakby fabrycznie, w sensie fabrycznie, bo kupiłem to przedpremierowo. Mamy również pojazd zwiadowczy do kupienia za trzydzieści pięć tysięcy. Na to nas teoretycznie stać, ale chyba nie ma sensu. Wyciągarka dwadzieścia metrów, moc wyciągarki pięć ton, skaner terenu, skaner celów, spoko. No i żuraw to jest chyba ten sam, co go mamy. Poza tym możecie sobie oczywiście pooglądać, co tutaj jeszcze jest ciekawego. Tutaj musimy odblokować podwozie. Tutaj szesnasty poziom, co to jest, koparka?
A nie mogę nawet podejrzeć, nie mając tego odblokowanego, szkoda. No i tutaj możecie sobie jeszcze pooglądać kilka ciekawych ciężarówek. To słuchajcie, wszystko przed nami. To jeszcze będzie kawał dobrej zabawy. No i na pewno do tej pory też wejdzie, słuchajcie, wiele nowych maszyn, więc nim my to odblokujemy, to już będzie maszyn o wiele więcej. Więc w tym odcinku chyba nie kupujemy niczego, ewentualnie w następnym powiększymy naszą flotę o Aramatsu, bo to ma naprawdę spory sens, to jest dwukrotność tamtej maszyny, plus na gąsienicach, więc no to ma duży sens. Zobaczymy, co tutaj poszło nie tak z trasą. Serio? Tu się o coś zablokował? No w sumie to mamy tu coś na środku, więc już to sobie poprawiamy. No coś tutaj stoi, nie ma co się dziwić. No i mamy to, moi drodzy, towary będą teraz na bieżąco, mamy dwa i pół tysiąca hajsu. Ta kamera jest zawsze dziwna, bo ona jedzie sobie nie wiadomo gdzie. Musimy ją powstrzymywać. Halo? Co jest? Cały czas nam leci w lewo, wszystko nam poznikało. Halo? Nie do końca wiem, czy powinno to tak wyglądać. Zminimalizowałem i odpaliłem grę z powrotem i jest super, bardzo się cieszę, bo myślałem, że się coś zepsuje i będziemy to robili od nowa. No a tego to bym bardzo nie chciał. No a teraz wracamy do niestety nie do końca firmowego żurawia. Co prawda jest firmowy, ale brakło mu barw. Szkoda, że nie możemy w sumie tego przemalować, bo co to przeszkadza? To jest dosyć zabawne, że jakby mamy te maszyny, nie możemy tego sprzedać, ale nie możemy też tego pomalować. Trochę bez sensu. Mamy kolejną maszynę, która tam sobie sunie do celu. To jest całkiem spoko, bo fajnie to wszystko żyje. Jakby czujemy, że nie jesteśmy tutaj sami. Co prawda czasami z tym kręceniem się w kółko dzieją się bardzo dziwne rzeczy. Nie wiem w ogóle skąd to się wzięło, że oni się tak kręcą. Dobra, słuchajcie, na solówce to nie ma szans. Z żurawiem? Co ty robisz, chamie? No a my tutaj potrzebujemy siedem płyt, na spokojnie tyle mamy, więc możemy bez problemu się powolutku rozkładać. Przytrzymujemy sobie dziewiątkę. O, nie możemy sobie rozłożyć kotwic, bo jest za mało miejsca. To super sprawa, bo w SnowRunnerze one się rozłożą zawsze, a tutaj widzimy, że jednak gdzieś tam ta gra myśli. Eee, czekajcie, musimy sobie teraz przytrzymać dziewiątkę, żeby to wyłączyć. To akurat w SnowRunnerze jest troszeczkę lepsze, w sensie mogliby dać taki przycisk na wciskanie, to, że musimy trzymać troszeczkę przeszkadza. No a przynajmniej mi, każdy lubi co innego, prawda? No i proszę bardzo, pyk, spacja, F-ką do góry, dociągamy sobie ładunek C i podnosimy. No tu sterowanie jest naprawdę spoko. W takim razie, słuchajcie, zwracam honor, skoro mamy możliwość wybrania sobie tego starego, to jest super, ale chyba nie dostaniemy tam do punktu. No można to, słuchajcie, naciągnąć, bo widzimy, że się to mieści. Zobaczymy, czy ten most będzie się jakby... Kurde, ta kamera. Czy ten most będzie jakby z każdą płytą się rozbudowywał, czy po prostu na końcu się całkowicie zmieni? Na pewno chcemy się troszeczkę przestawić, bo jesteśmy ciulowo ustawieni. W taki sposób nie będzie problemu z odkładaniem płyt. No i teraz to będzie ekspresowa praca. Mamy płytę numer trzy, proszę bardzo. cztery i widzimy, że tutaj, moi drodzy, nic się na moście nie zmienia, więc po prostu na sam koniec będzie rezultat. Szkoda, bo fajne by było, jakby, wiecie, te płyty jakby po kolei dawały tam jakiś rezultat. No ale może zbyt wiele wymagam. I jeszcze zostały nam tylko dwie płyty.
No i czas na ulubiony moment każdego, czyli piękną animację skończenia budowy. Proszę bardzo, jest, słuchajcie, siódma animacja, całkiem sympatyczna. Nie możemy niestety tak nisko się schylać kamerą, gdy bawimy się żurawiem. Most jest naprawdę spoko, ładny, podstawowy, fajnie, że stawiamy to sobie sami. Mógł być delikatnie lepiej ułożony, żeby było, słuchajcie, idealnie równo, ale ten system jest słabo dopracowany, jak chodzi właśnie o takie ustawianie. Natomiast tutaj byłoby to tak naprawdę chyba na tyle tego żurawia. On się, słuchajcie, może spokojnie usunąć w cień. W ogóle tam wieziemy kolejne płyty, a tutaj tego jest jeszcze naprawdę bardzo dużo, więc tych mostów możemy spokojnie jeszcze sporo postawić. Jestem ciekaw, czy tak dużo tutaj będzie tych jakby przejazdów, że tak jeszcze dużo płyt chcą nam tutaj dowieść. Twój pierwszy most na pewno przetrwa wszelkie trudności. Też mam taką nadzieję, w końcu to jest, słuchajcie, mocny, solidny most. Widzimy jakiegoś pick-upa, ciekawe czy jest dla nas, czy po prostu sobie stoi. Chyba tego. My docieramy do lokalizacji, zobaczmy co my tutaj mamy. Może pochwalić się potężnym modułem pamięciowym do planowania drogi. O, co to jest? Za opłatą? No brzmi to jakby to woziło paliwo, ale my tutaj nie mamy paliwa. Teraz siedem litrów, nie ogarniam o co chodzi z paliwem. Poczekajcie, musimy sobie do niego wsiąść. Albo nie do końca możemy. Aha, chyba musimy zapłacić w takim razie, żeby z niego korzystać. Może w taki sposób. Nie wiem, na razie tam podjedziemy. Tutaj na pewno na gąsienicach, więc powinno być o wiele lżej. Możemy sobie do niego spokojnie wsiąść, zobaczymy co on potrafi. Pojazd do działań terenowych umożliwia przywoływanie do niego innych pojazdów kosztem pełnej ilości paliwa. Możesz zdobyć paliwo realizując cele poboczne lub kupić je w składach. To naprawdę spoko, czyli możemy sobie tym pojazdem gdzieś na przykład pojechać, po czym do niego wezwać resztę maszyn, z tego co rozumiem. Wytestujemy to sobie. Mamy siedem litrów. E, skaner obiektów, e, przywołaj pojazdy. Kierunek wyciągarki to nas nie interesuje. Dajemy sobie przywołaj pojazdy. Silnik jest wyłączony, w takim razie odpalamy. No i moi drodzy, mamy na przykład za litr możemy sobie przywołać zwiadowcę. Zobaczymy, ile to w ogóle kosztuje. Dajmy sobie z garażu, tutaj nie ma żadnych. Dajmy sobie rozmieszczone i musimy znaleźć coś na przykład większego. Mamy tylko jeden, dlaczego? Okej, musiałem zmienić kategorię, kosztuje to tylko, słuchajcie, litr. Dla pewności sobie przywołamy na przykład tajgę. Ja dajmy ją sobie w takim razie tutaj, gdzie ona będzie. Jest tajga. To będzie naprawdę bardzo fajne do takiego realizowania szybko jakiejś misji, prawda? W sensie, wiecie, chcemy sobie gdzieś wezwać całą flotę, albo na przykład robimy drogę, to zamiast jechać sobie po, po kolei spychaczem, tym do walcowania drogi, no to możemy sobie te wszystkie maszyny po prostu przywołać. Spoko sprawa, kosztuje oczywiście paliwo, więc trzeba to robić mądrze. Załóż naszą kolejną bazę po drugiej stronie rzeki. To jest nasza misja, zobaczmy, gdzie oni chcą tą bazę robić. A to jest dosyć daleko, musimy jechać w miarę w górę. Pojedziemy sobie dalej Woronem, jechało się całkiem spoko.
To jest w tamtą stronę? Jak ja chciałem jechać chyba tam, poczekajcie, ja chcę jechać tutaj, tak, muszę skręcić w lewo. Dobrze, że sprawdziłem, bo musielibyśmy zawracać. Pyk po rowerku. Uuu, rozwalił się, spoko. Taki mały szczegół, a cieszy. Niepowodzenie pojazdu na trasie magazyn baza. Okej, ciekawa sprawa, zaraz to sprawdzimy. Mamy trochę więcej expa, nierozłączny duet, który zaspokaja wszelkie potrzeby w zakresie budowy dróg, no to już wiemy, co będziemy robić. Bazy są połączone, można je używać do szybkiego przemieszczania. I działa to również z zasobami, to akurat spoko. Wy już pewnie tam jesteście nie wiadomo jak daleko, a ja jeszcze mam tutorial, ciekawa sprawa. Dobra, coś tutaj mówi o tym, że musimy przywrócić miasteczko do życia, czeka nas budowa drogi, bla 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 bla. No i tutaj mówi, że jeszcze jest jakaś wioska, która potrzebuje pomocy i jak będę miał trochę czasu, to żebym się tym zajął. Mamy tutaj tą misję z pomocą, to jest kolejna droga, którą musimy wyznaczyć. Musimy również zbudować drogę, gdzie my musimy ją zbudować tutaj. E, czy mamy tutaj gdzieś blisko piaskownię? Mamy, ok. Więc na dobrą sprawę po prostu musimy przewieźć sobie te maszyny na drugą stronę i możemy się brać spokojnie za drogę. No nawet tak naprawdę mamy tajgę na miejscu, bo przecież przeteleportowaliśmy ją sobie, więc możemy się spokojnie pakować. Ta dwudziestotonowa naprawdę mnie kusi z tym, że tam musimy wziąć pod uwagę to, że skoro tutaj tak ciężko się to wysypuje, bo to od razu leci całość, no to pytanie, jak to będzie tam, gdzie tego piasku będzie o wiele więcej, tak naprawdę dwa razy więcej. No więc może być to tam troszeczkę utrudnione. Tutaj też można by sobie troszeczkę podsypać, chociaż nie ma tragedii. Nie ma sensu marnować piasku. E, możemy sobie jeszcze ogarnąć to niepowodzenie trasy, bo potem znowu tak jak na koniec tamtej mapy będzie tak, że na koniec oni po prostu nie wozili i będzie problem. Co tutaj się, moi drodzy, stało? No stawiam, że o jakiś głaz się zablokował. Damy tak, zobaczymy, czy pojedzie. Jak wyskoczy, że się zablokował, to będziemy się po prostu martwili potem. E, mamy wniosek, możemy sobie tutaj chyba musimy dać, że śledzimy. Czyli najpierw musimy skończyć ten, skoro ja chcę już rozsypywać drogę. Nie, bo to się samo rozsypuje, dlaczego? No dobra, no skoro musi. Ale jak ładnie i równo, prawda? I za jednym razem, niesamowita pojemność. Nie trzeba napełniać, jesteście pewni? No dobra, moi drodzy, nie ma sensu na to patrzeć, bo to nam dosłownie nic nie da, tylko lecimy spokojnie po naszego spychacza. Jak to mawia klasyk, nie ma czasu, żeby tracić czas, bierzemy się spokojnie za kolejny podpunkt. A teraz pytanko, gdzie to było? Tam w ogóle trzy nowe maszyny, trzy, to coś mi się nie zgadza. Dwie były, bo to są ten, ten walec i ten drugi, co rozrzuca asfalt, a trzecia? To spoko, transporter w sensie, będziemy mogli je sobie wozić, to fajnie, nie będą się, słuchajcie, tak powoli pałętały, tylko możemy to zrobić w chwilkę. No ale dobra, to zaraz zaczniemy sobie najpierw etap spychania. Możliwe, że mogliśmy również tak po prostu wyrównywać, w sensie wysypywać sobie ten piasek, może niepotrzebnie otwierałem ten wniosek. Dobra, na razie sobie jedziemy spokojnie tędy, staramy się to w miarę utrzymać w pasie. Tam zdarzało mi się, że było ciut nierówno, ale nikt na to nie będzie patrzył. No i dobra, fajnie się to wyrównywało, akurat ta mechanika mi się podoba, naprawdę spoko to działa.
Możemy sobie spokojnie tutaj podnieść do jazdy. No więc dobra, skoro słuchajcie, mamy taką szansę, skoro mamy takie maszyny i mamy szansę zapakowania, no to tak sobie to zrobimy. Na pewno będzie to i tak szybsze, prawda? Dobra, tutaj są działania, więc tutaj będzie przypnij ładunki, przełącz rampę. Zostawimy go sobie tutaj, damy sobie przełącz rampę. Dobra, niech się tutaj fajnie rozłoży. I zaczynało się oczywiście maszyną do asfaltu. Wiem, pamiętam, grałem w betę. Dobra, musimy, ale on się dziwnie obraca na, na tej, patrzcie. Nic się nie dzieje, nic, delikatnie, delikatnie i nagle pum! I się zapierdziela. Znaczy i szybko się obraca. Dobra, jeszcze delikatnie, poczekajcie, bo to naprawdę słabo się steruje. I do góry po lawecie. Drugiego nie zabierzemy, nawet nie ma na co liczyć, więc po prostu się przełączamy. Dajemy sobie przypnij ładunki, nie można zabezpieczyć, a to dziwne. Więc możemy sobie spokojnie weseli. Patrzcie, teraz na przykład kierownica działa fantastycznie. W niektórych pojazdach jest ok, tak jak tutaj, a w niektórych to nie działa. Od czego to zależy? Nie mam pojęcia. No i jak to działa, to naprawdę fajnie się jedzie środkową kamerą. Gorzej jak jest tak jak tutaj, nie? W sensie tak jak tam, że ta kierownica tak lata na boki i kompletnie nie ma to sensu. Ale dobra, my sobie zjeżdżamy tutaj na bok, możemy go sobie rozpakować. No i zjeżdżamy. Ale ciężko tym będzie sterować. Wiecie co? Może ja, słuchajcie, zrobię to na strzałkach. Zobaczymy, czy W A S D będzie git. No też nie jakoś przyjemnie się steruje tym. Może słuchajcie, jak wjedziemy na piasek, to będzie lepiej. Tutaj w ogóle nie możemy ruszyć. Dobra, musiałem to na sekundkę złożyć. Będzie znowu rozrzucał. No tam pominął fragmencik, pasowałoby to ogarnąć. Może z rozpędu. Okej, jest dobrze. No i ten etap akurat bardzo mi się nie podoba, przez to, że na strzałkach spróbuję kierownicą, może nie będzie takiej tragedii, gorzej z tym zakrętem. Dobra, i zaciągniemy teraz w tę stronę, żeby nam się to fajnie wylało. Możemy go sobie wyłączyć i zjechać spokojnie na bok. Dobra, zostało nam tak naprawdę wrócić po walec, ubijemy to sobie i ta droga będzie gotowa, więc będziemy puszczali kolejne konwoje. Naprawdę bardzo dużo jest tych konwoi. Ta, ta gra w ogromnym stopniu się opiera na właśnie jeździe e, tymi konwojami. Czy to dobrze, czy to źle, to nie wiem. Ja tak naprawdę nie narzekam. Co prawda planowanie czasami trochę psuje tam krwi, prawda? Bo musimy to sobie jakoś rozplanować. Czasami te drogi są nudne, długie i tego planowania jest troszeczkę, ale zazwyczaj wygląda to całkiem spoko. Możemy sobie rozłożyć rampę, zaciągamy sobie ręczny. No i tutaj sprawdzamy, co ze sterowaniem. Jest klasa, działa super. Dobra, ubijemy sobie walcem lawetę. Proszę bardzo. Aha, i nie musimy się chyba przesiadać tak przez maszynę, tylko możemy sobie używać tego, czekajcie, tam to jest tab. Możemy sobie robić jakby To w taki sposób. A, spoko sprawa. Jest o wiele szybciej. No i dobra, zjeżdżamy sobie znowu do prawej strony, wypuścimy go sobie spokojnie, żeby sobie sam zjechał. Zrobił się od początku, więc spoko, bo myślałem, że może tylko odtąd się zrobi, a tam będzie problem, że to, wiecie, zrobiliśmy jakby za wcześnie. No i to już jest na tyle fajna i przyjemna robota, że możemy nawet się posiłkować kamerą ze środka. Fajnie trzęsie, fajnie to wygląda. Naprawdę nie można narzekać. Tutaj sobie dokręcamy i mamy kolejny kawałek tak naprawdę gotowy. Widzimy, że ten asfalt się jeszcze sam poszerzył, więc zrobiło się tak, jak być powinno. Jeszcze tam się, moi drodzy, kurzy. Tutaj troszeczkę wyszła nam na początku górka, ale no na to nic nie poradzę. No i zobaczmy, co my tutaj mamy. Cele to był chyba cel główny. Teraz słuchajcie, tu już mamy pięćdziesiąt procent, tak szybko. I widzimy, że to jest, słuchajcie, misja pod tytułem włączenie świateł, więc będziemy znowu jeździli maszyną, która rozciąga kabel. Spoko, ona jest fajna. Zaplanuj trasę do transportu zaopatrzenia do Anbali. Zobaczmy sobie jeszcze tylko, czy ta trasa, którą poprawiliśmy, działa. Mówimy tutaj o drodze o tej i tutaj chyba wszystko jest w porządku, ale to i tak jest chyba ta. Dokładnie. E, możemy zaplanować dwie trasy. Pierwsze to będzie nagroda z paliwem i to by nam się w sumie przydało. I to jest tak, e, moi drodzy, z punktu tranzytowego do Panamary. A co to jest za miasto i jak tutaj dojechać? Widzę, że naokoło, ale droga jest bezproblemowa, więc dlaczego by sobie tego nie zaplanować? Prostszej misji dawno nie widziałem. Zmieniam zdanie. Tutaj będzie potrzebny, moi drodzy, most. Możemy go troszeczkę... Kurde, nie wiem jak to anulować, żebyśmy nie musieli wychodzić. I jeszcze troszeczkę mogłem cofnąć. O, mniej więcej w taki sposób. No i potrzebne są dwie płyty betonowe, więc zaraz to sobie ogarniemy. Musimy tylko zawrócić Woronem, bo to on jako jedyny może to wozić, więc lecimy pod żurawia, bo musi nas zapakować. Tylko pytanie, czy potem nie musi nas również rozpakować, czy może nas samo rozpakuje? Zaraz zobaczymy. Jak musimy się jeszcze rozpakować, to nie fajnie, nie fajnie. No ale chyba tak, bo jakby to miało inaczej działać. Tylko że jak musimy się rozpakowywać, to zawsze trzeba jechać żurawiem, to że brakuje tutaj H D S-a będzie wtedy ogromnym minusem. Wtedy to wręcz będę się śpieszył, żeby posiadać takiego H D S-a, bo to będzie mega przydatne. Mamy czterdzieści trzy tysiące plus zrobimy teraz misję. No wydaje mi się, że w następnym odcinku powiększymy flotę. Spróbujemy zdobyć tego skurczybyka, co dwadzieścia ton wozi, to jest niesamowite. Dobra, pierwsze płyty by były, tylko postarajmy się nie obić karoserii. No i mamy drugie. Fajnie się spakowały, więc sobie puszczamy, zmieniamy sobie znowu pojazd i ruszamy, moi drodzy, w podróż. No ale dobra, my, moi drodzy, mamy punkcik, udało się, okej, czyli wystarczy, że mamy to na sobie, to mnie cieszy, bo dzięki temu nie musimy się martwić o H D S a, tylko wystarczy, że się zapakujemy i to nam pozwoli spokojnie zaplanować podróż. Uuu, trochę zahaczyliśmy o koparkę, sorry, nie wiedziałem, że tu jesteś. Jakbym wiedział, to bym go dosunął bardziej do krawędzi, a tak to, no niestety. No tutaj raczej sobie spokojnie z tym przejazdem poradzą. Możemy sobie więc spokojnie te dwa cele zaplanować, e, bo idealnie dwa takie mamy. Zaczniemy sobie więc od tego, który sobie ogarnęliśmy, czyli lecimy tutaj do tego miasteczka. Nie, tutaj lecimy do Anbala, czyli do prawej strony. No to ognia, na pewno wyjedziemy sobie, właśnie pytanie, w którą stronę oni sami chcą wyjechać, bo to, że ja sobie dam punkcik tutaj, to czasami nie zmienia faktu, że on jakby wyjedzie i tak w górę, co pamiętacie z ostatniego odcinka, więc zaryzykujemy, damy tutaj. Może się nie będą zderzali. No niestety, słabo zaprojektowałem tę drugą trasę, więc no tutaj sobie przetniemy po prostu na drugą stronę. No i to niby pomoże, ale wciąż nie zmieni faktu, że tutaj musimy jeszcze raz przeciąć przez tę drugą ścieżkę. Tutaj oczywiście środkiem maszynę zaraz sobie przestawimy. No a nawet trochę więcej musimy poprzestawiać, bo wszystko stoi idealnie na drodze. No ale tak to jest, jak się, słuchajcie, wiecie, skończy misję i po prostu maszyny porzuca. Ja tak lubię robić i dlatego musimy to ogarnąć. Tutaj niech pojadą ładnie na rondzie w prawo, niech zrobił taki ładny okrąg. Chociaż boję się, że to się może źle skończyć. No i moi drodzy, możemy sobie dać wyślij pojazdy. No a w tym czasie możemy sobie przestawić maszyny, które będą przeszkadzały, więc jedziemy sobie tym na pobocze, bo są tu jeszcze płyty, więc będzie on raczej potrzebny, tylko pytanie, co my z nimi zrobimy, bo jeżeli będą one potrzebne tam, no to wiecie, w sensie gdziekolwiek by one nie były potrzebne, to będziemy je pakowali tutaj, więc zostawimy sobie tu żurawia. Również możemy sobie po prostu zjechać na tereny zielone. No i nie ma co tu tak naprawdę patrzeć, jak będzie miał jakiekolwiek problemy, a nie powinien, no to o kurde, minęli się, ale całe szczęście nie na przejeździe, tylko po prostu się minęli. Jak sobie nie poradzą, no to będziemy o tym wiedzieli, my możemy sobie zaplanować kolejny punkcik. No a tutaj jak widać zapisało nam trasę, więc nawet nie mamy zbyt wiele planowania. Pyk, pyk, możemy nawet z oddali, bo tutaj nie wygląda, żeby cokolwiek było jakimkolwiek złym terenem. Ewentualnie tutaj może być nieco gorzej, ale jak się zablokują, to będziemy wiedzieli. A tu stoi jakiś pojazd, więc pasuje, żeby już tutaj odjechali. Zrobili sobie tutaj takie kółeczko. Tu leży kolejny, ale tutaj widzę, że są jakieś śmieci. Czy oni potem przyjadą? Nie wiem, więc lepiej, żeby w sumie pojechali tędy. Więc dam im może jednak ten punkcik tutaj, tutaj po terenach zielonych i w dół. No i teraz już powinni dotrzeć, więc proszę bardzo, niech ruszają, a my wróćmy sobie do naszej misji. Zobaczymy, jak pokonują rondo. Chyba jest ok, bo pierwszy pojechał. Zobaczymy, czy nauczyli się ładnie jeździć. No, słuchajcie, prawie tak pięknie jak Polacy. Dopóki się nie zaczną dwupasmowej, wtedy się robi taki rozpierdziel, że ludzie dosłownie jeżdżą jak porąbani. No nie wiem, skąd to się bierze, ale sam jestem czasami w szoku, jeszcze ludzie jeżdżą wbrew przepisom, jeszcze trąbią na tych, co jeżdżą dobrze. Tam się dzieją naprawdę niesamowite rzeczy. Ronda to jest coś pięknego. Przynajmniej w moim mieście to jest jedno wielkie miasto rondo. Zaplanuj trasę dla transportu mamy skończone, mamy trzeci poziom, więc mamy dostępnego tamtego mula, on się chyba nazywał. O raju, no całkiem nieźle, muszę chyba podnieść swoje oczekiwania, bo za każdym razem będziesz mnie zadziwiać. Haha, no nie podlizuj się. Naszymi kolejnymi celami są elektrownia gazowa i zakład produkcji rur stalowych. To coś nowego, jeszcze rur chyba nie było. Mamy stację energetyczną, to będzie na pewno w kolejnym odcinku. My sobie jeszcze poczekamy, co tam się będzie działo u góry. Widzimy, że w podróży są również dwie maszyny, zobaczymy, jak sobie będą radziły i w następnym odcinku mamy już, moi drodzy, dwie kolejne główne misje plus jedną misję poboczną.
Zaczniemy sobie od tej pobocznej, bo jak trzeba będzie znowu, wiecie, jakby zawozić potem zaopatrzenie, że oni będą sami wozili, to znowu na koniec trzeba będzie czekać. O, tutaj chyba mamy problemy. Jakaś taka skała. No niefortunnie się zakopał, ale zobaczymy, może drugi go pchnie. Chociaż on się chyba zagubi, jak go pchnie, nie? Bo jak on go jeszcze pchnie w dupę, to on się obróci w złą stronę i będzie musiał, no właśnie, będzie musiał nawrócić, a jak widzimy, to było zbyt dużym problemem. A więc tutaj sobie usuniemy punkcik, damy go w takim razie bardziej tutaj do rogu, skoro tutaj coś zawiodło. To żeby on to, słuchajcie, ominął. Pytanie, czy bliżej pobocza? Chyba nie, puścimy go może bardziej tutaj. Firmowy, słuchajcie, widzicie, jaką, jakiej się floty dorobiłem. Zobaczymy, jak sobie poradzi z tym przewróconym toj-tojem. Na razie tak lata lewo, prawo, ale jest okej. Wjedzie w rolkę. Centralnie, centralnie, no nie. Pasowałoby te śmieci pousuwać z drogi. Chociaż widzimy, że on to robi fantastycznie. Zaraz go cofnie, ale potem będzie mógł sobie spokojnie jechać. Jeszcze drugi mu pomoże. Może ją w ogóle do wody wyrzuci? Niewiele brakowało. Pytanie, czy jeżeli drugi rysuje trasę, to czy cały czas ona będzie na zielono? Tak, tak, bo to ten drugi rysuje trasę, więc ten pierwszy może tam sobie kręcić kołami, a ten będzie trasę rysował. Ciekawa sprawa. Chociaż tutaj też jakiś problem wystąpił. Błotko, okej. Nie musimy się o tę trasę martwić, dlatego że on tam tę rolkę już wypchał, więc nie ma sensu się cofać. Nie, cofnęło nas do rolki mimo wszystko, spoko. Jestem w szoku, że gra skumała, bo niby rysowała nam punkty na zielono, ale mimo wszystko nie puściła nas dalej. Zobaczmy to błoto, czy teraz to ominie? Ominął? No nie mów, że się nie wygrzebiesz. No nie. Jakby to, moi drodzy, usłyszał, nagle dostał powera, zakopie się. Dobra, szkoda, bo on tylko wyryje tutaj teren. Lepiej to, słuchajcie, anulować. No ale taki czas również nadejdzie, a my, moi drodzy, widzimy się już w sobotę w SnowRunnerze i za tydzień oczywiście również we wtorek w Roadcrafcie, więc do zobaczenia, trzymajcie się, siemanko.